Cześć, ironway z tej strony. Lecimy z kolejnym odcinkiem vloga pogadankowego tym razem. Może zapisałem sobie po kolei jakieś punkciki. I tak, po pierwsze, chciałem zapytać, czy podoba Wam się taki format. No nie mamy jakby teraz zawodów, nie będzie gdzieś tam za wiele wyjazdów, o czym zaraz opowiem. Jakby no nie można za bardzo kręcić wywiadów. Mam jeszcze jakieś tam archiwalne nagrania, między innymi wywiad z Jarkiem Skibą, który się pojawi w tym tygodniu. No więc jakby siłą rzeczy tamtych materiałów nie będę w stanie przez najbliższe tygodnie przynajmniej nagrywać. No i stąd jakby pomysł na to, żeby robić tego typu pogadanki. I to zarówno te pogadanki tematyczne, które teraz wydają się trochę mniej ludzi interesować, no bo kogo teraz interesuje, jak wybrać rower, czy jak zrobić bike fitting, jakby w tej sytuacji, w której jesteśmy, ale mogę też robić takie pogadanki jak ta w tej chwili, czy jak ta ostatnia na temat mindsetu, gdzie opowiem o aktualnej sytuacji, o tym, co się dzieje i jakby jakiś mój komentarz do tego. No dajcie znać proszę w komentarzach, czy Wam się taka formuła podoba, czy nie podoba, ewentualnie co w niej zmienić. Mamy dzisiaj 18 kwietnia, pod wieczór, znaczy 17:30, zaraz będziemy ogarniać Stacha do spania. Także to pierwsze, odhaczone. Jeśli chodzi o aktualny status, no to ja podobnie jak większość z Was siedzę w domu, no nie mam oczywiście jakiejś kwarantanny, jesteśmy w tej chwili wszyscy zdrowi, natomiast no zdecydowaliśmy się wyizolować jak najbardziej od rodziny, znajomych, gdzieś tam jakichś przypadkowych osób. No mamy dzieciaki, Stachu jest malutki, jakby rodzice i tak dalej. No nie chcieliśmy ryzykować ani zarażania siebie, ani zarażania innych. Nawet święta spędziliśmy po prostu sami gdzieś tam tutaj. Ciężkie to jest trochę mindsetowo, mamy bardzo dużo znajomych, dużo przyjaciół, gdzieś tam te wspólne i treningi, ale też ludzie spoza sportu, no i nie widujemy się z nimi zupełnie przez ostatnie, no nie wiem, pewnie już z 5 albo 6 tygodni. No takiej sytuacji jeszcze w życiu nie mieliśmy. No nie żeby to była jakaś tragedia, no bo po prostu siedzimy w domu, nie? Natomiast no wiadomo, wszyscy jedziemy na tym wózku i coś, co się wydaje w mikroskali proste, w makroskali wydaje się dość trudne. Nie wiem, jak wy sobie radzicie, osoby, no my to chociażby mamy, gdzieś tam mieszkamy nie w mieszkaniu, więc mamy tutaj jakiś ogródek i tak dalej, jest łatwiej. Osoby, które są nagle, nie wiem, pracowały gdzieś tam na mieście, w biurze i tak dalej, nagle muszą siedzieć w domu z dwójką, trójką dzieci w mieszkaniu, gdzie jeszcze na zewnątrz jest teraz bardzo ładna pogoda.
No, nie zazdroszczę. Drugi punkt mam zapisany taki ogólnie odnośnie gospodarki. Nie chciałbym o tym jakoś dużo tutaj rozmawiać, no bo to nie jest kanał ani o ekonomii, ani o gospodarce, ani o takich tematach. Natomiast no, jak wszyscy wiedzą, leży i kwiczy. No, przewidywania są tutaj różne i to zarówno odnośnie bezrobocia, inflacji i wszystkich pozostałych aspektów. No ja raczej jestem pesymistą, jeśli chodzi o Polskę w tym zakresie. Zobaczymy, jak się to przełoży na triathlon i ogólnie na sport. Mam nadzieję, że to luzowanie, które oni w tej chwili zaczynają robić, przyspieszy, że jakby te kolejne etapy otwarcia gospodarki zostaną otwarte jak najszybciej przy zachowaniu jakichś zasad zdrowego rozsądku, dbania o osoby z grupy ryzyka, dbania o zakażonych i tak dalej, żeby ruszyło to wszystko, no bo widzę i po swoich znajomych, i tutaj po innych triatlonistach, i po innych sportowcach, ogólnie no powiedzmy po szeroko rozumianych social mediach, no że to jakby z dnia na dzień ta sytuacja jest coraz trudniejsza. Następny aspekt jakby tutaj całej tej sytuacji, no to to, że w zasadzie, no po pierwsze odwołano nam wszystkie zawody, odwołano wszystkie, może jeszcze nie wszystkie odwołano, bo niektórzy organizatorzy myślą, że się odbędą, natomiast no nie wiem, zobaczymy, czy się odbędą, czy nie. Mi się wydaje, że imprezy masowe powyżej tam 100 czy kilkuset osób nie odbędą się w ogóle w tym roku, albo jeśli już, to na jesień. Zorganizowanie dużych zawodów to też nie jest 5 minut. Więc żaden organizator, jeśli nagle rządzący mu powiedzą, nie wiem, w sierpniu, o to od września można robić imprezy masowe, no to przecież nikt nagle nie jest w stanie zrobić zawodów na kilkaset osób, nie? No to jakby to jest kompletnie nierealne. Natomiast no jakby efekt jest taki, że zawody nam odwołano. Zawody odwołano, nie pościgamy się prawdopodobnie przynajmniej przez najbliższe miesiące, zobaczymy co dalej. No i jakby siłą rzeczy dużej ilości z nas jakby spada motywacja, czy spadła motywacja, no bo brakuje nam tego celu. Nie wiemy jakby co będzie dalej, nie wiemy jak ta sytuacja będzie wyglądać przez kolejne miesiące, no i trudno jest utrzymać wysoki poziom motywacji w połowie kwietnia, gdzie normalnie już byśmy zaczęli sezon jakiś czas temu i mieli gdzieś tam jakieś starty kolejne zbliżające się. Nie mam tutaj znowu jakiejś złotej rady. No raczej polecałbym każdemu zrewidowanie tych swoich planów. No może nastawmy się tak, że być może nawet żadne zawody się w tym roku nie odbędą, albo jakieś podwórkowe i jeśli się okaże, że się odbędą, to będzie nam łatwiej, później będziemy mieli radochę i po prostu spróbujmy się, ja przynajmniej spróbowałem się przestawić na takie myślenie. Też ten pierwszy tydzień, dwa był ciężki dla mnie, jeśli chodzi o ten aspekt, ale przestawiłem się na takie myślenie, żeby jakby czerpanie radości z samych treningów, samego tego procesu treningowego, gdzie te zawody są tylko taką wisienką na torcie i pomogło mi to mocno. I przez te ostatnie 2-3 tygodnie odkryłem, czy nawet już 3-4 tygodnie, czy odkryłem, no znałem jakby już wcześniej, ale doceniłem system badge'y, tamtych nagród na Zwifcie i tak naprawdę gdzieś jakieś 3 tygodnie temu, około 20 dni temu Obczaiłem, że mam tam 35 tych badge'y na 100, na ponad 120 zrobionych i po prostu się zawziąłem, gdzieś tam codziennie uwalniałem, biegałem na jakichś nowych trasach, robiłem rowery na jakichś nowych trasach, zrobiliśmy te 100 km z Maćkiem i teamem MBC i gdzieś tam tych tras uwolniłem sporo i znaczy tych badge'y uwolniłem sporo, zrobiłem średnią prędkość 100 km, nieważne, w każdym razie zrobiłem teraz łącznie chyba mam 86, czyli zrobiłem ich około 50 przez te 20 dni. I oczywiście realizując normalnie program treningowy, nie? Ale jakby wykonując te treningi na tych różnych trasach i jakby strategicznie sobie to rozplanowując, żeby robić te badge. I pomogło mi to, muszę wam powiedzieć, że no jakby dostałem taki krótkoterminowy i długoterminowy cel czy ustawiłem sobie na uwalnianie tych badge jak najwięcej, te różne trasy i tak dalej, to co tam gierka w Zwifcie oferuje. I pomogło mi to trochę odciągnąć myślenie od prawdopodobnego braku zawodów i od tego, jak teraz trenować, jak się nastawiać na tą obecną sytuację. I dzięki temu przez te ostatnie 3 tygodnie po 12, 13, nawet 14, no nie mamy pływania oczywiście, ale po 12, 13, 14 godzin walnąłem w każdym tygodniu w mojej jaskini. Jak pewnie widzieliście, no bo wrzucam zdjęć masę, przynajmniej jednodziennie. Mi to pomogło. No może niekoniecznie na Zwifcie, jest masa też innych apek, nawet jak nie apki, no to możecie sami ćwiczyć, ale no większość ludzi potrzebuje jakiegoś tam celu, no więc jeśli dużym problemem dla was jest to, że nie odbędą się zawody, znajdźcie jakiś cel zastępczy. Spróbujcie znaleźć jakiś cel zastępczy, nie? No to nawet jak się nie odbędą żadne w tym roku, no to jakiś koniec świata też tak naprawdę nie jest. No, trenujemy w większości dla zdrowia, jakiegoś tam samopoczucia psychicznego, zdrowia psychicznego, zdrowia fizycznego. No zawody są super, no ale jeśli się nie odbędą, no bo jakby przepisy nie pozwolą i tak dalej, no wiadomo, przeżyjemy, nic się strasznego nie stanie przez jeden rok. Dzisiaj mamy 18, jest sobota, wczoraj bodajże, albo przedwczoraj wieczorem, już nie pamiętam, była tutaj konferencja ministra i tak dalej i ogłosili, że od poniedziałku jest luzowanie, wycofują się z tego zakazu wstępu do lasów kretyńskiego, w ogóle nie wiem, co za debil na to wpadł. I super, jak rozumiem jakby tą interpretację tych etapów, które są tam wprowadzane, to tak naprawdę oznacza to, że możemy od poniedziałku ćwiczyć na dworze i to zarówno biegi, rower, jak i przypuszczam pływanie, zresztą zaraz o pływaniu powiem, tyle, że w maseczce. Więc nie wiem, no wydaje mi się, że w tlenie bez problemu te treningi da się robić, znaczy może nie bez problemu, no ale jakby jesteśmy zmotywowani, więc będziemy robić te treningi w jakichś maseczkach, bufkach i tak dalej. W jakieś mocniejsze interwały, no to może być trudne, ale w sumie i tak lepiej, jeśli o mnie chodzi, wyjść na dwór i robić te treningi gdzieś tam w lesie, na dworze i tak dalej, niż się dalej kisić przy takiej ładnej pogodzie w domu.
No zobaczymy, jak się sam wirus będzie zachowywał, jak będzie jakby ta cała sytuacja epidemiologiczna dalej trwała, no ale jest to jakieś tam światełko w tunelu, że chociażby możemy sobie ćwiczyć na zewnątrz. No i w tym kontekście ja oprócz tego, że rzeczywiście wychodzę od poniedziałku na biegi, na rower już na dwór, prawdopodobnie głównie w lesie albo tutaj na tym moim takim odcinku na pętelce 15 km na rowerze albo w lesie gravelem, ale dodatkowo oprócz tego roweru i biegania mam zamiar za jakiś tydzień, półtora, jeśli się ta temperatura kilkanaście stopni tutaj na powietrzu utrzyma, zacząć chodzić do jeziora. No mieszkam niedaleko jeziora, więc mam troszkę łatwiej, ale mam piankę, czepek neoprenowy, rękawice i skarpety neoprenowe, których użyłem raz na jakimś tam treningu w Czarnogórze przed tymi zawodami, które być może mieliście okazję widzieć tutaj rok temu. I chciałbym wrócić do tego pływania. Jeśli woda będzie miała chociażby te 11-12 stopni, to zamierzam robić treningi w jeziorze i osoby zmotywowane do jakiegoś takiego trenowania albo liczące na to, że ten sezon się odbędzie i już mające dość, że nie wiem, od 6 czy 8 tygodni nie pływają, też do tego zachęcam w sumie. No, jeśli macie piankę, jeśli macie te neopreny, to w 12 stopniach da się wytrzymać, a morsy to w ogóle mają wywalone i w 5 chodzą, nie? Chciałbym się też odnieść w tym odcinku, ale też później w kolejnych, jeśli będzie takie zainteresowanie, do aktualnej sytuacji, z takich aktualnych tematów jakby najbardziej, jak to nazwać ładnie, najbardziej taki wzbudzający emocje na socialach to jest sytuacja odwoływania tych startów, przenoszenia lub nieprzenoszenia wpisowego i jakby opcji, jakie dają organizatorzy. No taka jakby przepisy mówią tak, że organizator, jeśli impreza się nie odbyła, musi oddać nam całe wpisowe. Wszyscy organizatorzy zawodów ponieśli już jakieś koszty, mniejsze lub większe, zależnie od tego, jakie to są duże zawody. One, tak jak na przykład właśnie, nie wiem, Gdynia, Ironman, czy ten Gran Fondo, o którym zaraz powiem, czy półmaraton jakiś w Poznaniu, no to one prawdopodobnie, znaczy nieprawdopodobnie, na pewno mają firmę, która już jest jakaś tam struktura, więcej pracowników, cały rok opłacani, praca do tego eventu, marketing, wszystko, poniosły już te koszty bardzo duże. No i oczywiście teraz zaczęły się pojawiać opcje, że organizatorzy nie proponują, czy nie oferują ludziom zwrotu lub przeniesienia na przyszły rok, co niektórzy zrobili, tylko na przykład zabierają część tego wpisowego, argumentując to jakimiś tam kosztami manipulacyjnymi i tak dalej, czy nawet zawartymi w regulaminie. Ja tutaj nie chciałbym tego jakoś jednoznacznie oceniać. Uważam, że prawda jest gdzieś tam w połowie, osobiście uważam, że prawda jest tam gdzieś w połowie drogi. Natomiast sam chciałbym zachęcić Was do tego, żeby zawody, które lubicie, w których chcieliście wystartować, W których chcieliście wystartować, nie wiem, gdzie lubicie organizatorów, lubicie miejsce, lub podoba wam się trasa i tak dalej, żeby w jakiś sposób takie zawody wesprzeć. Ja tutaj nie chcę wymieniać, no znaczy ja mogę wymienić swoje. Ja no, mieszkam tutaj pod Kórnikiem, bardzo lubię cykl Great Man Trilogy, lubię organizatorów, lubię jakby te imprezy, czy to jest triathlon w Kórniku, w Kościanie i w Śremie. Z Kościana i z Kórnika przynajmniej z dwa albo nawet trzy odcinki vloga są gdzieś tam w archiwum, więc zachęcam was do obejrzenia, jakbyście chcieli zobaczyć, jak to wygląda. I oni wprowadzają takie opcje, że na razie tylko Kościan, ale Kościan została przełożona data. Jeśli ktoś chce mieć zwrot pieniędzy, to może mieć całości zwrot pieniędzy. Jeśli ktoś chce przenieść swój start na inny z tych trzech w cyklu, też może przenieść na siebie lub chyba nawet znajomego, chociaż teraz nie jestem pewien, więc nie chcę tutaj nikogo wprowadzać w błąd. No i jest też opcja przeniesienia na rok 2021. I no ja oczywiście, ja w ogóle jestem w innej sytuacji akurat w tym roku, no bo ze względu na Stacha na żadne zawody nie byłem zapisany. Odwlekałem to do ostatniej chwili, bo nie wiedziałem, gdzie będę w stanie wystartować, jak się ta sytuacja ze Stasiem wyklaruje. No więc mam tą komfortową sytuację, że ja żadnych kosztów nie poniosłem. Natomiast gdybym poniósł, tak jak to robiłem w poprzednich latach, no to prawdopodobnie u tych organizatorów, których lubię, przeniósłbym sobie to wpisowe na przyszły rok i postarał się im jakoś pomóc. U tych organizatorów, których mniej lubię lub nie wiem, jakoś tam coś mi nie odpowiada, nie wiem, no być może bym to jakoś próbował komentować na socialach. Jedno jest pewne, że jakby no kij ma zawsze dwa końce. My jesteśmy tutaj poszkodowani, tak jak zresztą cała gospodarka, jakby w ramach tego naszego wkładu, w ramach wpisowego lub części wpisowego lub całego wpisowego. No, czyli zazwyczaj powiedzmy tych kilkuset złotych plus nocleg. No, organizatorzy tutaj myślę są w bardzo, bardzo, bardzo trudnej sytuacji i ci, którzy ponieśli bardzo duże koszty i mają perspektywę, że sponsorzy się prawdopodobnie wycofają, no bo sytuacja na rynku będzie taka, że być może ci tytularni sponsorzy czy miasto przestaną sponsorować część takich startów. To w przyszłym roku może być bardzo ciężko. Ja polecam tutaj wam filmik, który wrzucałem kilka dni temu, gdzie dość dosadnie jak zwykle Mikołaj Pytel, czyli na fanpage, czyli fanpage Królu Rowerów, właściciel Airbike'a, opowiada o tym. Opowiada głównie z perspektywy swojej współpracy z Gran Fondo Gdynia, z organizatorem Gran Fondo Gdynia. I on jakby broni tamtego stanowiska, jakby zatrzymania tych, znaczy zatrzymania, nie zaoferowania opcji przeniesienia wpisowego lub zwrotu wpisowego i podaje argumenty bardzo słuszne, opisuje tą aktualną sytuację bardzo słusznie. To, czy się zgadzamy z takim zdaniem, czy innym, no to jest w ogóle inna sprawa, ale zachęcam Was do obejrzenia tego. Filmik ma pewnie z 40 minut, ale druga połowa dotyczy tej sytuacji. Być może postaram się go tutaj dokleić, jak się to uda, to Wam wyskoczy. Ja w każdym razie, jak powtórzę po raz trzeci, ja zachęcam Was wszystkich do pomocy organizatorom zawodów, które lubicie. Jakby bardzo bym nie chciał, żeby zawody, które lubię, w przyszłym roku zniknęły, a osobiście uważam, że jeśli sytuacja z koroną i z kryzysem gospodarczym potrwa tak jak się spodziewam, od kilku do grubych kilkunastu miesięcy, spowoduje minimum kilkanaście procent bezrobocia w Polsce, bardzo duże zmiany, których większość z nas i z Was nie doświadczyło przez ostatnie 15 lat w gospodarce. Uważam, że połowa co najmniej zawodów, które lubimy, zniknie. I to z kilku, znaczy dlatego, że sponsorzy się wycofają, dlatego, że nasze wpisowe stanowią pewnie najczęściej maks połowę kosztów takiej imprezy, resztę pokrywa miasto czy jakiś sponsor, dlatego, że teraz będą na granicy bankructwa, dlatego, że w ogóle bankructwo być może będzie jedynym rozwiązaniem sytuacji. No mamy oczywiście tą tarczę antykryzysową, którą sobie można w D wsadzić w większości firm, a w firmach eventowych szeroko rozumianych, no to ta pomoc, no to jest bzdura, no to większość tych firm poniosła już koszty z naszego na przykład wpisowego, a tą część miasta czy sponsora mieli mieć zwróconą, najczęściej mają zwróconą dopiero po organizacji imprezy, czyli tam za ileś miesięcy. No i siłą rzeczy oczywiście tego teraz nie dostaną, więc no to jest mega skomplikowana sytuacja. Ja was zachęcam do pomocy organizatorom, których lubicie i którzy dali opcje takie jak wycofanie pieniędzy, ale też w ramach akcji wystartuje później przeniesienia wpisowego na przyszły rok. No to jeśli macie taki wybór, zamierzacie dalej trenować, to wpisowe nie zmieni wam życia, no to zachęcam jakby do przeniesienia go na ten przyszły rok. Jeśli nie macie, jeśli to jest dla was trudniej, no to oczywiście wiadomo, to jest każdego wybór, ale jakby ja tylko do tego zachęcam. A jakby rynek zweryfikuje, jak ci różni organizatorzy sobie poradzą. I też jakby tym tytułem chciałbym zachęcić do... Nikt mi za to nie zapłacił, robię to z własnej nieprzymuszonej woli. Chciałem zachęcić też do jakichś zakupów czy no, pomocy, do jakby kupowania sprzętów ze sklepów, z którymi w jakiejś formie współpracuję, czyli od Tyra, od Tyr Polska. Między innymi wrzucili ostatnio plecaki, które ja mam od nich, z których jestem mega zadowolony. Taki plecak pływacki, którego używam na strefę zmian. Można sobie ten plecak z logo Ironwaya kupić chyba 25 albo 35% przeceniony versus normalna cena. Jeśli dobrze pamiętam, niecałe 200 kosztuje. Kuba Krysiak na Facebooku na Facebooku to ogarnia. Ja nic z tego plecaka nie mam, jakby nic z tego nie zarabiam, nie mam tam żadnej afiliacji i tak dalej, ale po pierwsze, no to raczej jest niepowtarzalna okazja na posiadanie takiego plecaka. Można sobie też tam swoje imię czy nika zamówić wyhaftowanie za chyba dodatkową dychę. A po drugie, ja raczej nigdy takich plecaków sprzedawać nie będę, a po drugie, no możemy pomóc jednej z firm, która mocno polski sport wspiera. Chciałem też wspomnieć tutaj o Absolute Bike'u i Treku. Z tego co wiem, no to gdzieś tam powoli uruchamiają z powrotem fittingi, sklep działa normalnie, serwis działa normalnie. Oczywiście z zachowaniem wszystkich jakichś środków ostrożności. No jeśli macie jakieś plany rowerowe, no to też zachęcam do tego. Mój rower, czyli Orbea, mój poprzedni rower będzie lada moment na sprzedaż wystawiony w rowerach używanych w Absolucie. To też gdzieś na pewno u mnie na fejsie i w Absolucie i tak dalej się ten temat pojawi. To jest, powiedzmy, że taka na razie luźna myśl, ale w ramach tego ostatniego tygodnia i tutaj jakby życia ze świadomością, że prawdopodobnie startów nie będzie, w ramach tego ogłoszenia, że nie odbędą się na razie żadne imprezy powyżej 50 osób, ja chciałem tutaj zadeklarować, powiedzmy, że razem ze znajomymi i to organizatorami zawodów i z ludźmi od nas z teamu, no jakby razem ze znajomymi, jeśli się okaże, że imprezy masowe nie będą się odbywać, a będzie można w legalny sposób zorganizować zawody gdzieś tutaj u nas w okolicy poniżej 50 osób na jesień, a zawody się nie odbędą, no to ja już teraz deklaruję, że takie zawody we wrześniu zrobię. No to jest jakiś taki najczarniejszy scenariusz, bo ja liczę, że jednak jakieś starty się będą odbywać, chociażby takie na 50 czy 100 osób, ale jeśli nie, to my zrobimy po prostu dla nas i dla was, ale no nie dla wszystkich, ale zrobimy, nie wiem, jedne, dwie, trzy edycje jakichś takich mini zawodów poniżej 50 osób Ironwaya, ale z tym zastrzeżeniem, jak powiedziałem, że to będzie legalne. No i ostatnie, do czego chciałem was zachęcić, czy nie, to może tak, jeszcze dwa punkty. Po pierwsze, no to chciałem powiedzieć, że trzymajcie się. Wiem, że ta sytuacja jest skomplikowana i wiem, że wielu z was jakby sobie z tym radzi trochę gorzej, inni trochę lepiej. No zawsze można postawić się troszkę z boku. Ludzie często są w dużo gorszej sytuacji, stracili teraz bliskich, stracili gdzieś tam jakąś pracę, często stracili jakiś, no może jeszcze nie dorobek życia, no ale jakby patrząc na to, jaki kryzys idzie, boją się o swój dorobek życia. No to, że sobie trochę mniej postartujemy, czy trochę mniej potrenujemy, no to też się koniec świata nie stanie. No ale wiadomo, no spróbujcie znaleźć jakąś alternatywę, spróbujcie znaleźć sobie motywację w tym sporcie, bardziej jakby w procesie trenowania, nie w startowaniu w zawodach.
No i co? No i trzymajcie się mocno. Zachęcam też Was wszystkich do odwiedzania mnie na Instagramie, do subskrybowania tego kanału na YouTubie. No nie przybywa tych subów tutaj teraz jakoś dużo, bo też mało treści wrzucam, mało ludzi, przypuszczam, interesują takie treści w tej chwili, jak nie wszyscy wiemy, jakie zawody się odbędą. No ale zachęcam Was do subskrybowania kanału, komentowania. Wpadajcie też na mojego Instagrama, którego też staram się gdzieś tutaj podlinkować. Na Instagramie wrzucam od paru tygodni prawie codziennie jakieś Insta Stories, jakieś filmiki. No to trochę takiego backstage'u można sobie zobaczyć i część z nich jest sportowa, część niekoniecznie, no więc no wiadomo, no mamy malutkie dziecko teraz, no to z dziećmi i z kotami jest tak, że tam wrzucasz codziennie jakieś insta czy zdjęcia, no to musicie się, jeśli jesteście na tym moim Insta Stories tylko dla sportu, no to tam gdzie się Stacho pojawia, musicie to przeklikiwać dalej, ale wiem, że sporo osób lubi te filmiki czy zdjęcia ze Stasiem, więc też zawsze się jakieś tam pojawiają. Nic, dziękuję, że jesteście, trzymajcie się ciepło, dajcie koniecznie znać o to, co prosiłem na początku, czyli czy taka formuła pogadanek o aktualnej sytuacji Wam się podoba. Pamiętajcie o wspieraniu Waszych ulubionych zawodów i Waszych ulubionych sklepów sportowych. Powodzenia w wykonywaniu treningów i utrzymywaniu formy. No i trzymajmy kciuki za to, żeby jednak gdzieś tam jakiś sezon się odbył i żebyśmy wkrótce się dowiedzieli, kiedy takie czy inne zawody będą się odbywać, bo jak dojdzie do tego w miarę szybko, no to jakby jest nadzieja, że coś tam się jeszcze pościgamy. Do usłyszenia. Pa!